Hej, przyjrzymy się tym oto dwóm ślicznotkom. A ponieważ przejechałem nimi w ostatnich dniach ponad 1000 km, to mogę dokładnie powiedzieć, jak się sprawują w długiej trasie, więc jeśli jesteś osobą, która zastanawia się, czy kupić sobie McLarena 720S, czy kupić sobie Ferrari 488, to jest akurat Spider, to dokładnie Ci powiem, jakie są różnice i który warto kupić, a o którym lepiej zapomnieć. Może tak nietypowo zacznę od pokazania kluczyków, bo wiem, że niektórzy kupują samochody do tego, żeby móc pokazać, jak kluczyk wygląda w klubie albo w towarzystwie. Tak wygląda McLarena, a tak wygląda Ferrari. Więc jak widzisz, ten troszkę jest, wydaje mi się, bardziej rzucający się w oczy, gdybyś chciał patrzeć właśnie pod kątem pokazywania kluczyków. Ale okej, popatrzmy na urodę samochodów. No okej, jest to kwestia gustów. Czy czerwony, czy czarny. Powiem Ci, że przyjechaliśmy z kolegami z nimi na południe Europy i za jednym się ludzie oglądali, i za drugim. I jeden ładnie brzmi, i drugi ładnie brzmi, i jeden ładnie wygląda, i drugi ładnie wygląda. McLaren powiedziałbym, że wygląda bardziej spektakularnie, bo po pierwsze jest ich, wydaje mi się, że mniej, a po drugie te przetłoczenia tutaj, popatrz tutaj, co tutaj się dzieje, jak to wszystko jest zbudowane, to wygląda mocno kosmicznie. A Ferrari wydaje mi się, że okej, wizualnie powiedziałbym, gdybym miał na 10 punktów oceniać, to dałbym McLarenowi pewnie dziewiątkę. Nie, dobrze. Jak dla mnie Aventador jest najładniejszy, więc dajemy McLarenowi dziewiątkę, a Ferrari bym dał ósemkę. To teraz pytanie, gdzie bym dał Skodę Fabię? <laughs> Brakłoby skali. Ale jak widzisz, oba są piękne. Naprawdę są fenomenalne. A tutaj akurat stoi jakaś Alfa, to można zobaczyć, jak to przy tym wygląda. A jeszcze z tyłu tutaj stoi jakieś BMW duże, więc można zobaczyć, jak to wygląda przy normalnym samochodzie. Tam jest jakaś BMK, więc łatwo zauważyć różnicę, powiedzmy, w spektakularności obu samochodów. Ok, to teraz jest to, co jest najładniejsze w McLarenie, czyli moment jego otwarcia. W ogóle, żeby go otworzyć, tutaj klamka z zewnątrz nie ma klamki. Trzeba tutaj sięgnąć, trafić do końca nie wiadomo gdzie i popatrz, co się teraz dzieje. Szok. Szok i niedowierzanie. A jak się otworzy dwa skrzydła naraz, <clears throat> to to już dopiero zaczyna kosmicznie wyglądać. Tylko nie wiem, czy mi się dwa uda otworzyć, bo stoją blisko siebie. I to jest też mały problem na parkingu, żeby się... O, nawet się uda otworzyć. Popatrz teraz, jak to wygląda.
No, wygląda to bardzo spektakularnie, bo Ferrari drzwi po prostu się otwierają. Naprawdę odlot. Nawet jeśli się ma dużo do czynienia z takimi samochodami, to robi wrażenie. Ok, zajrzyjmy do wnętrza. Popatrz, tutaj nie ma progu takiego tradycyjnego, bo próg jest, tak naprawdę próg jest tutaj. Więc jak się wsiada, to wsiada się tak bardzo ciasno na piękne, ale te siedzenia są naprawdę fantastyczne. Widzisz, <laughs> tak, deszcz pada do środka, muszę go zaraz zamknąć. Popatrzmy, jak to w środku wygląda. To będę od razu porównywać do Ferrari wnętrze. Okay, zamknę to, bo pada. Zamyka się bez większego wysiłku. Najpierw zobaczymy sobie wnętrze. Wszystko Alcantara, wszystko to jest w dotyku niezwykle przyjemne. No, czuć, że tu jest luksus, czuć ekskluzywność tego, te wszystkie przyciski. Okej, ta kierownica akurat tutaj mi do końca nie pasuje, ale o tym samochodzie jakiś czas temu robiłem filmik, więc nie będę się powtarzać, tylko pokażę Ci różnicę między Ferrari a McLarenem, tak do tego, który kupić. W McLarenie jest ciaśniej, bo popatrz, tu jak tutaj siedzę, to tutaj jest, te drzwi są tak wypuszczone, tutaj jest ten próg i na nogę tutaj mam stosunkowo niewiele miejsca. Tak samo z prawej strony, chociaż tutaj wydaje się, że jest trochę miejsca, ale jest dosyć ciasno, jeśli chodzi o nogi. Tak samo jest tutaj, jest jakby bardziej ta szyba położona, a może to jest tak mocno, ten próg jest tak mocno wypuszczony i jest tu trochę ciaśniej. Jest plus to, że jest ta szybka, więc ona tu rozświetla to wnętrze i przez to wydaje się, że ono jest większe. Ale tamta Ferrarka ma ściągany dach, bo to jest wersja Spider, więc można sobie ściągnąć dach i jest. Więc jeśli chodzi o przestrzeń, to wygrywa Ferrari. Zaraz się przesiądę, to zobaczysz dokładnie, jak to tam wygląda. Jeśli chodzi o poczucie luksusu, gusta guściki. Tam jest skóra, tu jest Alcantara. Jedni lubią to, drudzy lubią to, ale to jest też kwestia tego, co ty kupisz, za co zapłacisz, to dostaniesz. Coś, co może być dla ciebie najbardziej szokujące, czyli to, jak teraz wytłumaczę, który bym kupił i dlaczego jeden jest fajny, a drugi jest niefajny. I wyobraź sobie, że McLarena bym nie kupił, ale zaraz ci wytłumaczę dlaczego. Jest kilka powodów do tego. Jeden nie jest akurat najważniejszy, ale o jednym mówiłem, gdzieś tam dam link do, jak opisywałem ten samochód. Mówiłem wtedy, że jest kwestia dużej utraty wartości tego samochodu w porównaniu do Ferrari, ale po przejechaniu 1000 km jest coś innego, co jest o wiele ważniejsze.
Ten samochód nie daje takiej frajdy, jak daje Ferrari. Okej, jeśli kupisz McLarena i nie pojedziesz Ferrari, nie będziesz nigdy w życiu jechał Ferrari, tylko po prostu kupisz McLarena i będziesz jechać McLarenem, to będziesz uważać, że to jest po prostu najcudowniejszy, najwspanialszy samochód na świecie, bo patrząc na parametry techniczne, to tamto Ferrari to w ogóle nie ma z tym szans. I na trasie jak jechały jeden samochody za drugim, to McLaren odstawia, no po prostu odstawia, no miażdży Ferrari. No, mówię o 488, bo jak jest nowszy F8, to już myślę, by nie było takiej różnicy, ale po prostu miażdży. Tylko że tak naprawdę w takiej jeździe cywilnej, jadąc Ferrari, i w zasadzie i tak jest mało, albo w ogóle nie ma samochodów, które mogłyby cokolwiek zrobić, jeśli chodzi o ściganie się, jeśli na to patrzeć, jeśli chodzi o prędkość jazdy, o jakieś przyspieszenia, no bo no powiedzmy sobie szczerze, nie ma. Ale to jest najciekawsze, że jak jedziesz McLarenem, to tak naprawdę nie czujesz tego, że on jest taki kosmiczny, bo ilość newtonometrów między nimi jest podobna. McLaren po prostu jest lżejszy, o wiele lżejszy i ma mocniejszy silnik, bo Ferrari ma 670, a ten ma 720, 50 koni plus waga i to robi różnicę, ale pomimo tego, że McLaren jest szybszy, nie wziąłbym go, dlatego że fatalnie się prowadzi. Naprawdę fatalnie się prowadzi. Jeśli droga jest równa, idealna jak stół, jest ok, ale takich dróg nie ma. Bo zawsze są jakieś... Coś tam na drodze jest. I powiem Ci, że jak się jechało, głównie jechaliśmy autostradą, a jechaliśmy gdzieś tam też przez góry, gdzie różne zakręty są. Jakakolwiek nierówność poprzeczna jest, jakiś wybój, to tym samochodem robi na wszystkie strony. Po prostu rzuca nim i jak się jedzie, non-stop trzeba mocno trzymać kierownicę, żeby po prostu utrzymać się na drodze. Jak jedzie się Ferrari, to się po prostu jedzie. Jest komfort, jest luz, jest piękny dźwięk silnika. Właśnie <clears throat> tu jest o wiele gorszy dźwięk silnika, to tak inna sprawa. A Ferrari jest po prostu idealnie, więc przesiądę się do Ferrari. To teraz możemy zobaczyć różnicę między jednym a drugim. Popatrz, w kwestii przestrzeni tam było wszystko zabudowane. Tu jest luz, tu jest luz. Ok, z tej strony może nie ma różnicy, ale z tej strony jest ogromna różnica. Mówiłem Ci tam o tym słupku, tutaj nie ma, nie jest to tak zabudowane. Jak widzisz, tutaj jest zupełnie inna skórka, jest inne wykończenie. Wiesz, tutaj jak dla mnie, <laughs> na co zwracam uwagę, czyli kwestia zapachu w samochodzie, tu po prostu ładniej pachnie. Ta skóra mi po prostu jakoś tak ładniej pachnie. Chociaż powiem Ci, że wolałbym, żeby tutaj była alkantara przynajmniej na siedzeniu, bo jak jest gorąco, to no, lepiej się siedzi na alkantarze, nawet trzymanie takich foteli jest o wiele lepsze. Widzisz, tu jest dach ściągany, ale pada deszcz, nie będziemy go ściągać, więc można sobie zrobić z niego kabriolet. No i to, co No, tak, żebym go teraz przekręcił. O, jak się go odpali, co tutaj się dzieje? Dobra, może jednak tutaj się otwiera szybę. Przygazujemy trochę. No, sąsiadów można obudzić. To jeszcze wrócę się zaraz do McLarena i odpalimy McLarena. Powiem Ci, że kierownica w Ferrarce jest spektakularna. Ona jest naprawdę spektakularna. Jeszcze jak się wkręca na obroty, zapalają się te lampki i to wygląda naprawdę kosmicznie. Jak ktoś pierwszy raz wsiada, nie wie gdzie popatrzeć, nie wie gdzie tu poprzełączać, co tu się dzieje, a dzieje się bardzo dużo. Jak teraz go przełączę na race, to on dopiero będzie robić hałas, ale niech się silnik zagrzeje, nie będziemy tutaj wariować, bo jesteśmy tutaj w hotelu i tu jest jakaś taka studnia, więc nagrywam to w niedzielę rano, ludzie śpią jeszcze. Więc powtórzę jeszcze raz. Ferrari do jazdy, znaczy Ferrari generalnie, jak dla mnie, wizualnie, jako samochód sportowy, jako radość posiadania tego samochodu, miażdży McLarena. McLaren jest szybszy, ale to nie jest najważniejsze. To nie jest najważniejsze, żeby taki samochód był szybszy tam o pół sekundy, bo powiedzmy sobie szczerze, masz minimalne szanse, że zwłaszcza w Polsce, że trafisz na ulicy, jadąc takim samochodem, że trafisz na przykład na McLarena. No takie rzeczy się no nie zdarzają się, chyba że właśnie jadą koledzy i wtedy tak się trafi. Dlatego już tak podsumowując, gdybyś miał kupować, a nie masz możliwości przejechania się McLarenem i Ferrari, tak żeby jednocześnie się przejechać i porównać, to mówię Ci od razu, bierz w ciemno Ferrari, bo super łatwo się prowadzi, jest bardzo intuicyjne, fantastycznie przyspiesza, fantastycznie hamuje. O to widzisz, jeszcze o hamulcu powiem, bo hamulec tutaj działa od razu, działa natychmiastowo. A w McLarenie może akurat tamten jest tak ustawiony, że hamuje gdzieś tam dopiero od połowy i no to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia, ale powiem Ci, że jak z chłopakami tutaj sobie rozmawialiśmy o tym samochodzie, o tych samochodach, to wszyscy mieli dokładnie takie same odczucia, żeby McLarena nie kupili, bo po prostu jeździ się nim strasznie. Strasznie się nim jedzie. To jest fajny samochód, żeby sobie pojeździć po mieście, zaszpanować w niedzielę, ale jakbyś miał pojechać gdzieś dalej, nie wiem, nawet z Warszawy do Gdańska, no tragedia. Tragedia, niestety.
Niemniej, tak jak powiedziałem na początku, wizualnie na mnie McLaren robi większe wrażenie, ale gdyby stał Aventador, to bym wybrał Aventadora. Ok, to mam nadzieję, że pomogłem paru osobom, które miały dylemat, jaki samochód kupić, albo jak ty marzysz o jakimś samochodzie i nie wiesz, jaki wybrać, to skieruj swoje marzenia bardziej na Ferrari jak na McLarena.